Hej, dzisiaj druga część o krasnoludach w świecie Forgotten Realms. Artykuł tłumaczył Wolf ze strony Forgotten Realms Wiki, także bez dłuższego przedłużania lecimy. Osobowość. Niezależnie od tego, czy krasnoludy twierdzą, że zostały wyrzeźbione z kamienia świata było prawdą, krasnoludy miały wiele cech uważanych za podobne do kamienia, z którym żyły. Silne, wytrzymałe i niezawodne krasnoludy były grzeczne, szczególnie w stosunku do starszych. Posiadały inteligencję przewyższającą mądrość wielu innych ras. Krasnoludy ceniły swoje tradycje, niezależnie od rasy, z której pochodzili. Szukały inspiracji swych przodków oraz bohaterów. Krasnoludy były również znane ze swojej upartej natury i cynizmu, cech szeroko rozpowszechnionych wśród krasnoludów, ale które przyczyniły się do ich odwagi i wytrwałości i były powszechnie zrównoważone. Trudno było zarobić na przyjaźń krasnoludów, ale po wygraniu była ona niezwykle silna. Naturalnie ponurzy i podejrzliwi grubi ludzie z trudnością obdarzali swoim zaufaniem innych, szczególnie tych spoza rodziny, podejrzewając o najgorsze, dopóki obcy nie udowodnił wiele razy dobrej woli. Gdy zaufanie zostało zdobyte, krasnoludy postrzegały zdradę, nawet te drobne, za hańbę, która wymagała zemsty. Powszechna przysięga gnomów, zwracająca uwagę na to krasnoludzkie poczucie sprawiedliwości, brzmiała: jeśli kłamią, obym spotkał krasnoluda. Dla krasnoludów lojalność była czymś więcej niż tylko słowem i uważali, że powinna być zarówno ceniona, jak i nagradzana. Dla krasnoludów znajdowanie się obok przyjaciela w walce było niezwykłym darem i wyrazem szacunku. Niezwykłym zaszczytem także była ochrona tego sojusznika przed krzywdą. Wiele krasnoludzkich opowieści obracało się później wokół ofiar krasnoludów dla ich przyjaciół i rodziny. Rasa ta świetnie uznana ze swojej niezawodności jako przyjaciele i sojusznicy. Była ona także znana za żywienie uraz dużo dłużej niż wiele innych ras. Mogło to mieć miejsce indywidualnie między krasnoludem a tym, który ich skrzywdził, lub przeciwko całym rasom, nawet jeśli wojna z wrogiem dawno ustała. Krasnolud był ostrożny i rozważny, z dużo bardziej poważnym usposobieniem niż inne rasy, które czasami postrzegały jako nieodpowiedzialne lub lekkomyślne. Krasnolud robił wszystko ostrożnie i uparcie. Jednak krasnoludy łatwo ulegały gniewowi lub chciwości, które były ich najczęstszymi wadami. Krasnoludy, które opuściły swoją ojczyznę, aby pozostać poszukiwaczami przygód, zrobiły to z wielu powodów. Po części krasnolud mógł być zmotywowany zwykłą chciwością, biorąc pod uwagę krasnoludzką miłość do pięknych rzeczy. Niezwykle często jednak krasnolud mógł być zmotywowany chęcią zrobienia tego, co jest dobre dla innych, szczególnie dla ich klanu, lub zamiłowaniem do podniecenia, ponieważ mimo bycia bardzo osiadłą i spokojną rasą rzadko męczyły się dreszczykiem emocji. Nawet te krąbrne krasnoludy zachowały ducha swoich braci, mając nadzieję, że ich osiągnięcia za granicą przyniosą zaszczyt im, ich klanowi lub obu. Kultura.
Krasnoludy wysoko ceniły więzi między członkami rodziny i przyjaciółmi, splatając ściśle powiązane klany. Krasnoludy szczególnie szanowały starszych, od których oczekiwali solidnego przywództwa oraz mądrości wynikającej z doświadczenia. Idea ta odnosiła się do stosunku z innymi rasami, a krasnoludy okazywały szacunek nawet starszyźnie innej, nie krasnoludzkiej rasy. Podobnie krasnoludy, być może bardziej niż większość innych ras, zwracały się do swoich bogów o przewodnictwo i ochronę. Niezłe krasnoludy szukały w boskości pocieszenia i inspiracji, podczas gdy niegodziwi szukali sposobów na zdobycie władzy nad innymi u swoich bóstw. Poszczególne krasnoludy mogły być niewierzące, aczkolwiek rasa ta w całości, niezależnie od podgatunku, miała silne skłonności religijne. Prawie każda społeczność utrzymywała co najmniej jedną świątynię. Klany. Większość społeczeństw krasnoludów została podzielona na klany zbudowane na podstawie więzów rodzinnych i lojalności politycznej. Klany te były zwykle kierowane przez dziedzicznych władców, często monarchów, wywodzących się od założyciela klanu. Krasnoludy bardzo ceniły lojalność wobec tych władców i klanu jako całości, a nawet obiektywne krasnoludy miały tendencję do opowiadania się przede wszystkim po stronie swoich krewnych, niżeli innych ras lub społeczności. Te struktury klanowe promowały tradycję chowu wsobnego. Było to tak przesadne, że uznano je za jedną z przyczyn niskiego wskaźnika urodzeń krasnoludów. Większość klanów krasnoludów skupiała się na jednym lub dwóch rodzajach rzemiosła, takich jak kowalstwo, biżuteria, inżynieria lub kamieniarstwo. Krasnoludy starały się uniknąć nadmiernej specjalizacji, wysyłając część swoich młodych ludzi do innych klanów, aby służyli jako uczniowie, co również pomogło w budowaniu jedności rasowej. Ze względu na ich długowieczność praktyki, te mogą trwać dziesiątki lat. Ojczyzny. Większość krasnoludów wolała mieszkać w podziemnych miastach w pobliżu powierzchni i nad Underdark, zbudowanych wokół kopalni, które zapewniały im większość środków do życia. Rzeźbienie w kamieniu miast tych mogły trwać stulecia, jednakże po ukończeniu były praktycznie wieczne. Chociaż krasnoludy były z natury rasą wojowniczą, w tych miastach ludność cywilna stanowiła około 1/4 całej populacji i składała się głównie z młodych, starszych lub kilku zwykłych dorosłych. Kobiety zazwyczaj stanowiły równie dużą część wojska, co krasnoludy płci męskiej. Od XIV wieku krasnoludy można było spotkać w całym Faerunie, chociaż najwięcej było ich w Underdark, Północy, Wielkiej Szczelinie i Zimnych Ziemiach. W swoich ojczyznach krasnoludy nieustannie wyrzeźbiły nową przestrzeń życiową, wydobywając przy tym bogactwa gór. Krasnoludy na ogół trzymały się tych miejsc. Nie lubiły podróżować, szczególnie po drogach wodnych, ale ci, którzy żyli na ziemiach ludzkich, mogli czuć się całkiem wygodnie. Większość z nich utrzymywała się z pracy najemników, kowali lub różnego rodzaju rzemieślników. Krasnoludy były chętnie poszukiwane jako wojownicy, a ich reputacja niezwykle odważnych i lojalnych wojowników czyniła z nich doskonały wybór na ochroniarzy. Relacje międzyrasowe. Krasnoludy nie wybaczały łatwo dawnych krzywd. Cała rasa mniej lub bardziej wypowiadała wojnę goblinom i orkom, niszcząc je gdziekolwiek zostały znalezione.
Wielu krasnoludów postrzegało rasę tę jako plugawą plagę z ich górskich domów i uważało, że mają obowiązek oczyszczenia swych domostw z tej zarazy. Podobnie wielu krasnoludów patrzyło na drały i grymloki z podobną nienawiścią, a zaledwie kilka krasnoludów zapomniało o ich nienawiści do gigantów, którzy kiedyś ich zniewolili. Z tego powodu krasnoludy ogólnie postrzegały pokrewne rasy, tak jak półorki, z nieufnością. Jeśli chodzi o ich dalekich kuzynów, Azerów, Duargów i Galebdur, opinie krasnoludów były różne. Wielu patrzyło na swoje odległe stosunki ze współczuciem dla ich wcześniejszego zniewolenia. Z drugiej strony Duergary i krasnoludy od dawna byli wrogami, chociaż handel między nimi był możliwy. Krasnoludy całkiem dobrze dogadywały się z gnomami, z którymi łączyły ich zamiłowania do dobrego rzemiosła, a także z ludźmi, półelfami i niziołkami. Jednak większość krasnoludów powszechnie wierzyła, że prawdziwą przyjaźń można było zawiązać tylko poprzez długi czas, a powszechnym powodzeniem było, że różnica między znajomym a przyjacielem wynosi około 100 lat, co oznacza, że niewielu członkom krótko żyjących ras udawało się utworzyć silne więzi z krasnoludami. Były jednak wyjątki. Jednymi z najsilniejszych przyjaźni były przyjaźnie między krasnoludem a człowiekiem, którego dziadkowie i rodzice również byli w dobrych stosunkach z krasnoludem. Historia. Jak wiele ras, dokładne pochodzenie krasnoludów zaginęło w mitach i legendach. Podczas gdy wielu niekrasnoludzkich uczonych wierzyło, że krasnoludy nie pochodziły z Abeir-Toril lub jego następnych światów. Większość krasnoludów wierzyła, że ich przodkowie pochodzili z samego serca planety, że otrzymali oni życie od Moradina i pozostali stworzeni przez młot Wszechojca w kuźni dusz. Legendy te głosiły, że krasnoludy wywalczyły sobie drogę do świata powierzchniowego, pokonując niebezpieczeństwa, które napotkali, dzięki sile broni i swym umiejętnościom. Pierwsza znana osada krasnoludów na Abeir-Toril pochodzi z góry Jehimal. Krasnoludy te osiedliły się pod skrzyżowaniem trzech kontynentów – Faerun, Karatur i Zakara, i stamtąd migrowały we wszystkich kierunkach, rozprzestrzeniając się po całej planecie. Wyjątkiem były te krasnoludy, które migrowały na północ i spoczywały w górach Znowularondu, stając się przodkami arktycznych krasnoludów. Ci, którzy zwrócili się na zachód ku temu, co ostatecznie miało stać się kontynentem Faerun, osiedlili się w późniejszym Senfar. Następnie krasnoludy wyemigrowały stamtąd na zachód. Pierwszym wielkim królestwem krasnoludów było Beirynden, leżące poniżej Szar. Krasnoludy w Beirynden prosperowały przez wieki. Jednakże stopniowo następujące rozłamy i pęknięcia rozdzieliły krasnoludy. Pierwsza z tych schizm miała miejsce 12 tysięcy lat temu, kiedy Tarek Shanat, tak zwany Crusader, poprowadził migrację na zachód z jaskiń Beirynden. Potomkowie tych krasnoludów w końcu stali się krasnoludami tarczowymi i stworzyli rozległe imperium Shanatar.
Bóg Domation stworzył Urdunira, który wszedł głębiej w ziemię i znikł z powszechnej wiedzy. Jakiś czas później Beirynden padł ofiarą drołów wkrótce po ich zejściu w wojnach o koronę, a te południowe krasnoludy zostały wypędzone na wygnanie, kończąc starożytne królestwo. Ich potomkowie stali się znani jako Złote Krasnoludy i powrócili tysiąclecia później, wraz z upadkiem Beirynden do Wielkiej Szczeliny, tworząc nowe królestwo. Inna podrasa krasnoludów wyłoniła się z niektórych z tych południowych krasnoludów, którzy uciekli do Kult i wkroczyli na ścieżkę dżungli, stając się dzikimi krasnoludami. Ostatnia linia krasnoludów utworzona została z krasnoludów tarczowych z klanu Duergar. Te nieszczęsne krasnoludy, które żyły pod lśniącymi równinami, zostały czasem schwytane i zniewolone przez Illithidów, stając się odrębną, ale pokrewną rasą znaną jako Duergar. Na przestrzeni wieków szarlatańska psionika Illithid spowodowała, że Duergarowie coraz bardziej oddalali się od swoich krewnych. Przez wieki krasnoludy weszły w długi upadek, a większość starożytnych królestw, które niegdyś istniały, upadła do XV wieku DR. Krasnoludy tarczowe widziały, jak część północy została opanowana i podbita przez orków z Many Arrows, podczas gdy na południu złote krasnoludy w dużej mierze zostały wypędzone ze swojego podziemnego królestwa w Wielkiej Szczelinie w kierunku powierzchni świata. Mimo to krasnoludy pozostały dumnym i odpornym ludem, niewzruszonym na tym, co go spotkało. Najbardziej znaczącym wydarzeniem w najnowszej historii dla ludów krasnoludów było błogosławieństwo gromu z 1306 DR, podczas którego po wiekach niżu demograficznego nastąpił nagły wzrost płodności, co doprowadziło do narodzin wielu bliźniaków wśród krasnoludów. Powszechnie uważano, że błogosławieństwo było dziełem Moradina, prawdopodobnie jego jako zwieńczenie wyprawy krasnoludzkiej bohaterki lub jako część jakiegoś wspanialszego planu Wszechojca. Jedną z konsekwencji tego nagłego dobrodziejstwa była inna niż odrodzenie demograficzne, które mogło wyprowadzić krasnoludy z ich upadku, nagła zmiana kultury. Tak zwane dzieci piorunów były radykalne w porównaniu ze swoimi rodzicami, a podczas swojego życia w erze przewrotu krasnoludy odegrały bardziej aktywną rolę w świecie i porzuciły niektóre ze swoich najstarszych tradycji, takich jak starożytny strach przed magią i arkanami. Także to by było tyle na dzisiaj i widzimy się w następnej części, gdzie będziemy, moi drodzy, już chyba mówić o podrasach krasnoludów, jak się nie mylę. Zobaczymy, kiedy Wolf podeśle kolejny artykuł. Ale to już widzimy się następnym razem, tak? Także pamiętajcie zostawić lajka, komentarz. Miło mi się to czyta, co piszecie. I widzimy się następnym razem. Hej!